Dzisiaj odwiedzimy pchli targ. Takie połączenie trochę jak sztuka nowoczesna. Tutaj gitary, tutaj dama z gronostajem wyszywana.
Jakiś biskup. Jest jakiś biskup. A tutaj orzeł amerykański. Oj.
No tam jest szalona.
O, Zippo, zapalniczka.
I pulsoksylometr.
O, tak.
To się skraca pulsoksymetr.
O, jakie maczety.
Kiedyś jak się chciało mieć kilka telewizorów podłączonych naraz do jednego wideo, żeby na iluś wyświetlać obraz, to taką przejściówkę trzeba było mieć. Jeszcze złącze z kart.
Naprawdę? Ale ciekawe.
Takie grube, wielkie kable wtedy były. Jednak technologia to poszła do przodu. Jakie okazy! Nawet dla młodych ludzi można mieć coś, co wygląda jak z Counter-Strike'a. Jaki to skin? Czy u was w domu też to było? Tym koniem trojańskim też coś kojarzę.
Z tym koniem?
Czyli to bratanki. Wszystkie klasyki polskiej muzyki.
Tak, Elvis. Tych przedmiotów jest też sztuka decoupage, czyli ozdabiania, dekorowania przedmiotów. Pamiętam te delfinki, były u każdego w domu. Super są. A tutaj pani sama robi mydełka.
Tak, jeżeli ktoś jeszcze korzysta z Samsunga A6, to może mieć obudowę.
Może też mieć kran. Fajne jest to, że mogą też tutaj przyjść dzieci i sprzedawać swoje fanty za...
Symboliczne pieniądze.
Tak.
Wiele ciekawostek, na przykład książki, które sam miałem w podstawówce. Książka sama się czyta. Nowoczesny automat.
Dinozaury nie wyginęły, są na pogodnie. Ręcznie robione przez kogoś.
Angry Birdy, Pokemony, tylko te oczy takie trochę jakby coś mu było nie tak, ale fajne.
<laughs> Smok piękny, chiński. Mamy rok smoka. Fajnie, jest troszkę elektroniki.
Z którego to roku jest? Z sierpnia 88 roku, wydanie Kuriera Szczecińskiego. Można spotkać całe kolekcje komiksów. Tutaj mamy serię Kapitana Żbika. Obrazy z różnymi miejscami ze Szczecina. Widzimy tutaj Wały Chrobrego, okolice zamku, okolice Muzeum Narodowego w Szczecinie. Most Długi, czyli dawniej Most Głodny.
Trochę wygląda jak otwierany most długi, zanim go zamknęli, ale nie wiem.
Zanim go zamknęli. I co tutaj? Dawny dworzec? A tutaj stary, dawny budynek Pleciugi. Nawet mangi.
To nie jest koń. To jest jednorożec.
To jest jednorożec rzeczywiście. Ktoś kupił tego jednorożca, który nie był koniem.
I jeszcze ponoć śpiewa, nie?
Co?
Nie, tam z przodu chyba.
I naprawdę kręci ogonem. To nie jest chwyt marketingowy.
Dobra, zmęczył się galopem.
Tak.
No, z przodu mu świeciło.
Tak.
Jednorożec stracił skórę.
Ja mam takie te starsze Hot Wheelsy, próbowałam znaleźć ceny, wiesz, no bo niektóre są zabytkowe.
Ciekawe, czy taka pomoc drogowa da radę scholować normalnej wielkości samochód.
O, ten kamper dla lalek Barbie. Bardzo fajna rzecz. Kotki.
A w niektórym języku prawie jak psy, pisici, można pomylić.
Mamy tutaj ciasta. Fajne ciasta. I babeczki. Robią się goferki albo tosty. Jest popcorn. Naturalne soki robione przez osoby z osiedla. Tutaj mamy sok z aronii, czosnek niedźwiedzi i jajka z wolnego wybiegu.
Ej, to jest Unitra.
O, jest znak rzeczywiście. Modne ostatnio kryształy, które wracają do łask. Lis i winogrona.
Kiedy ubrania stają się ubraniami do ćwiczenia? To jest pytanie, czy jak te rzeczy tak wiszą, to czy one też tak zdobywają muskulaturę jak człowiek? Może się powiększą.
Jedna z ostatnich inicjatyw osiedla Pogodno. Bulodrom.
Tak się gra w to.
Jak w to się gra?
Gra się metalowymi kulami oraz drewnianą kulką, celem. Nie wiedziałem, że mówisz na nią świnka.
Świnka, ale śmiesznie. Aha. No tutaj jest przestrzeń do tego, aby grać w bóle.